Żerańskie samochody na Międzynarodowym Salonie Samochodowym Paryż dziewięćdziesiąt sześć. Jakie innowacje czekają sferę zarządzania naszym przedsiębiorstwem? Z cyklu Ludzie naszej fabryki dziś poznamy sylwetkę Konstantego Leszonka. Dzień dobry. W środę dziewiąty dzień października wita Państwa telewizja D U F S O. Za oknem piękna słoneczna pogoda, polska złota jesień. A przed nami, a przynajmniej przed kibicami piłki nożnej, prawdziwe emocje. Dziś o dwudziestej pierwszej na stadionie Wembley w meczu eliminacyjnym Mistrzostw Świata spotkają się jedenastki Anglii i Polski. Wszyscy trzymamy kciuki za naszą reprezentację i życzymy podopiecznym Antoniego Piechniczka powtórzenia wyniku sprzed dwudziestu trzech lat. A teraz przenieśmy się na paryski salon samochodowy. Od przeszło stu lat wyznaczają sobie tu miejsce spotkań najwięksi światowi producenci samochodów. W tym roku na paryską wystawę przyjechało ich prawie dziewięćset z trzydziestu dziewięciu krajów świata. Zaprezentowano kilkaset modeli samochodów, od małych gokardów do supernowoczesnych samochodów dwudziestego pierwszego wieku. W targach uczestniczyły także firmy produkujące podzespoły, aparaturę, wyposażenie i galanterię samochodową.
Niemal cały Paryż żyje Międzynarodowym Salonem Samochodowym. Codziennie w różnych punktach miasta widać reklamy, które zapraszają chętnych do odwiedzenia wystawowych hal. Także w gazetach codziennych dużo artykułów dotyczących tego największego w Europie w tym roku światowego salonu samochodowego. Gazety opisują szczegółowo wystawiane modele, a szczególnie nowości, a jest ich w tym roku ponad trzydzieści. Jest też wiele premier. A oznaczać to może tylko jedno – ożywienie na światowym rynku motoryzacyjnym. Świadczyć o tym mogą też słowa jednego ze specjalistów francuskiej branży motoryzacyjnej, pana Jacques'a Chevaliera, który w specjalnym, poświęconym targom wydaniu Le Figaro napisał: Samochodowy wyścig do nowego wieku rozpoczął się, a na czoło wysunęły się koncerny niemieckie, przede wszystkim Volkswagen. To, co pokazał w Paryżu, przeszło najśmielsze oczekiwania. Nowy, elegancki Passat i Skoda Octavia to bez wątpienia najciekawsze propozycje Międzynarodowego Salonu Samochodowego Paryż dziewięćdziesiąt sześć. Szczególnie uwagę zwraca Octavia. To, co zostało stworzone w czeskich zakładach, rzec można, to skok w dwudziesty pierwszy wiek. Nowoczesna, elegancka linia nadwozia, efektownie zaprojektowane wnętrze i cena w granicach szesnastu tysięcy dolarów sprawiają, że samochód ten od razu znalazł wielu chętnych do kupna.
W Polsce, jak oświadczyli przedstawiciele Volkswagena, Octavia pojawi się na wiosnę. Nie jest wykluczone, że montowana będzie w Poznaniu. Z nowości to rzecz jasna także Audi A trzy, najmniejsze auto tej firmy, które jest kompromisem między komfortem jazdy a osiągami sportowymi. Z modelu na model ładnieje Peugeot. Pokazano dwie wersje. Wersję czterysta sześć Coupe. Ale chyba najbardziej futurystycznym pojazdem jest prototyp Mercedesa F dwieście. Popatrzmy. Aerodynamiczne kształty, nowoczesna linia nadwozia, szklany dach. Auto naszpikowane jest elektroniką. Wieloma funkcjami steruje się za pomocą joysticków. Reflektory złożone są z kilkunastu małych reflektorków, niczym oczy kameleona, a urządzenia radarowe pozwalają kierowcy kontrolować pojazd tak, jak pilot kontroluje przestrzeń wokół samolotu. Ale to dopiero przyszłość. Na tym światowym salonie nie zabrakło również naszego akcentu, choć nie był on zbyt mocny. To należy odnotować, że największe polskie stoisko zaprezentował francuski sprzedawca polonezów. Wśród modeli oczywiście Polonezy Caro i Polonezy Atu. Ten ostatni zwracał uwagę gości przede wszystkim niską ceną. W innej hali stoisko swoje miał koreański koncern Daewoo. Samochody prezentowano w warunkach imitujących ruch drogowy. Wśród modeli uwagę francuskiej publiczności zwracała elegancka sylwetka Espero. Pokazano również kilka modeli Nexi, no i oczywiście nie zabrakło prototypu numer jeden, ciemnozielonego kabrioletu, który przyciągał wzrok szczególnie młodych adeptów kierownicy. Na podsumowanie targów i pierwsze refleksje mamy jeszcze trochę czasu, albowiem zakończenie targów dopiero trzynastego października. O tych nowościach i o innych samochodach będziemy mówić jeszcze w naszych kolejnych programach. Z Paryża specjalnie dla telewizji D U F S O Krzysztof Dąbrowski.
Dziękujemy za korespondencję. Pierwszy konkurs działań innowacyjnych odbędzie się osiemnastego października w sali kongresowej Pałacu Kultury i Nauki. Startuje w nim dwadzieścia sześć zespołów z pionu produkcji i pięć z obszaru zarządzania.
Innowacje w sferze ekonomiczno-produkcyjnej dotyczą głównie poprawy przepływu informacji oraz poprawy metod zarządzania. Nowa organizacja pracy oparta na rozwiązaniach systemowych pociąga za sobą podejmowanie szeregu działań korygujących i usprawniających. Dlatego też w praktyce okazało się niezbędne poszukiwanie wszelkich metod poprawy pracy poprzez udoskonalenie metod pracy, ciągłe szkolenia czy wprowadzanie najnowocześniejszych rozwiązań, takich jak komputeryzacja sfery zarządzania i produkcji.
Do pierwszego konkursu działań innowacyjnych stanęło pięć zespołów liczących od pięciu do piętnastu osób, pracującymi nad następującymi tematami: system monitorowania produkcji i jakości, planowanie produkcji i potrzeb materiałowych, metoda i procedura budżetowania kosztów, system ewidencji obecności, plan rozwoju informatyki w filiach. Od poniedziałku komisja na czele z dyrektorem Piotrem Stankiewiczem rozpoczęła wstępną weryfikację złożonych opracowań. Zaś półfinał i prezentacja zespołów odbędzie się piętnastego października. Finał trzy dni później, gdzie trzy najlepsze zespoły otrzymają dyplomy, medale oraz cenne nagrody rzeczowe.
Kontynuujemy cykl zatytułowany Ludzie naszej fabryki, przedstawiający sylwetki długoletnich pracowników. Dziś poznamy Konstantego Leszonka, od czterdziestu lat związanego z żerańską fabryką.
Pan Konstanty Leszonek do fabryki samochodów osobowych na Żeraniu trafił w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Nie miał jeszcze wówczas ukończonych osiemnastu lat. Pracę rozpoczął w zakładzie numer trzy, który został już rozebrany i pozostały tylko po nim wspomnienia. W czasie minionych lat pracował w kilku zakładach fabryki, łącząc pracę zawodową z nauką w szkole, co jak sam mówi nie było łatwe.
Najdłużej pracowałem na linii korbowodu, ale jej ona dawno została już rozkorporowana i nie istnieje w tej fabryce.
W tym zakładzie również pan pracował.
W tym zakładzie, z tym zakładem się związałem dopiero w latach sześćdziesiątych. I przepracowałem to około siedmiu lat. W międzyczasie uczęszczałem do naszego technikum zakładowego, pracując właśnie na tym zakładzie.
A zatem niełatwo było godzić pracę z nauką.
Było bardzo ciężko, nawet można powiedzieć bardzo, bardzo ciężko. Ale jakoś człowiek wytrzymał. Odeszłem z tego zakładu, ponieważ uruchamiała, fabryka uruchamiała produkcję Fiat sto dwadzieścia pięć, potrzebowała produkcję kadry i zostałem zatrudniony na w zakładzie lakierni na stanowisku mistrza. Przepracowałem tam kilka lat i dopiero przeszedłem do pracy biurowej w dziale techniki ochrony pracy, gdzie pracuję do chwili obecnej na stanowisku specjalisty. No to jest praca specyficzna, opierana na różnego rodzaju przepisach. To jest bardzo duża dziedzina nauki. No i niestety trzeba mieć sporo praktyki warsztatowej, ażeby być B H P-owcem.
Z panem Leszonkiem już pracuję od siedemdziesiątego drugiego roku. Przyszedł do B H P i tak się złożyło, że od tamtego czasu razem pracujemy. Jest to pracownik posiadający wysokie kwalifikacje zawodowe w zakresie B H P i nie tylko, bo wcześniej pracował na innych stanowiskach pracy, co w pracy B H P-owskiej jest bardzo przydatne.
Jest to pracownik sumienny, koleżeński, z nałożonych zadań wywiązuje się bardzo dobrze, zawsze i w każdej chwili można na niego liczyć.
A co na jego temat mówią jego najbliżsi koledzy?
Już jestem inspektorem drugiej kadencji, a byłem wcześniej oddziałowym, także już dziesięć lat z nim współpracuję i bardzo dobrze jest koleżeński. Na każde zawołanie do mnie przychodzi, no, sporządzamy protokoły powypadkowe, także bardzo dobrze współpracujemy i aby tak dalej.
E, Ja wiem, że rola społecznego inspektora B H P jest dosyć trudną rolą, zwłaszcza kiedy się kontroluje własnych kolegów.
No na pewno, oczywiście, no ale koledzy są zadowoleni, ponieważ zawsze chcemy coś ulepszyć. Jakieś niebezpieczeństwo jak istnieje, to od razu wkraczamy i musimy to interweniować.
Całe życie zawodowe pana Leszonka, dziś specjalisty ochrony pracy, związane było z motoryzacją. Dziś oprócz niej liczy się także w jego życiu wnuk.
Zadowolony jestem, że mam wnuka. I jemu trochę czasu poświęcam. Właśnie po pracy.
Czy wnuk również będzie pracował w naszej fabryce?
Pracuje syn, a czy będzie wnuk pracował, nie wiem.
Proszę pana, ile zostało panu do emerytury?
Tego to jeszcze nie wiem. Naprawdę przepisy się zmieniają i nie wiem. Ale chciałbym pracować jeszcze kilka lat w tej fabryce.
Zdaniem pana Konstantego minione lata nie poszły na marne. Na Żeraniu warto było pracować. Dodać należy, że jest on zasłużonym pracownikiem naszej fabryki.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym programie. Tradycyjnie wszystkim solenizantom, a są nimi Arnold i Dionizy, składamy najserdeczniejsze życzenia imieninowe. A Państwu życzymy miłego dnia. Spotkamy się w najbliższy piątek. Do zobaczenia.